Ważne jest to, żebyś najpierw w całości obejrzał ten film. W przypadku poprzedniego Max Krasoń zareklamował stronę, która okazała się skamem.
Już masz, kurwa, w całości. No i prawda.
Najważniejszą rzeczą, jaką chcę, żeby każdy zrozumiał, jest to, że mi nie chodzi o
No, powiem jeszcze raz. Jeszcze raz, bo dostałem tego laga, nie? To jeszcze raz cofnę i...
mi komentarze, że jest to karma za okradanie małych dzieci. Tylko dlatego, bo ty tak sobie kiedyś powiedziałeś. Gdybyś w tamtym momencie nakreślił całą tą sytuację mniej więcej w taki sposób, Max Krasoń zareklamował stronę, która okazała się skamem. Bez dodawania narracji o okradaniu przeze mnie dzieci i budowaniu opinii na mój temat, jakim to ja nie jestem złym człowiekiem, to byśmy się
Zobaczcie, gość ma pretensje, że powiedziałem, że współpracował ze stroną i że sam uczestniczył w procederze okradania małych dzieci. Zobaczcie, gość reklamował scam, a więc stronę, która oszukiwała i okradała. Przyznał się do tego, czyli mamy to już fakt, to jest fakt. Kto ogląda Maxa Krasonia? Małe dzieci, średnie dzieci, duże dzieci, czasem dorośli. No to czy to jest coś złego w powiedzeniu, że Max Krasoń swoimi działaniami okradał w jakiś sposób małe dzieci? No bo te małe dzieci mu zaufały, weszły na tą stronę i zostały oszukane, a więc okradzione. Bo tam trzeba było kupić jakoś te skrzynki, więc wydać pieniądze i później się dostawało kurwa podróbki Nike. Co on ma za pretensje, nie? Ja się kurwa pod tym dalej podpisuję, co powiedziałem. Było kurwa nie reklamować skamu i tyle. Ja jakoś 10 lat karierę mam na YouTubie, dostałem 15 ofert skamerskich, kurwa, czasem miesięcznie nawet dostawałem swego czasu, jak byłem tam w apogeum swojej działalności, znaczy na tym piku i jakoś kurwa nie reklamowałem tego skamu. Można, kurwa, można, ale nie, kurwa. Teraz gość ma pretensje, że Wardęga powiedział, że ja okradam. No bo kurwa, było nie reklamować, ty pij skończ w końcu gadać. Robisz z siebie ofiarę. A ofiarą to są widzowie, którzy przez ciebie zostali kurwa oszukani. Tyle w tym temacie, nie?
tu dzisiaj nie spotykali. Najważniejszą rzeczą, jaką chcę, żeby każdy zrozumiał, jest to, że mi nie chodzi o to, że ktoś wytknął mi błąd i ja jestem teraz wielce obrażony.
Nie, nie chodzi, nie. Już trzeci kurwa film. Już dwa live'y o tym zrobił i któryś tam film.
Tylko chodzi mi o sposób, w jaki ta informacja została przedstawiona.
Więc gościu, skoro wiesz, że jak się źle wygląda, to człowiek się może załamać, to na chuj się śmiejesz ze mnie, że mam obitą mordę, nie? Jebany hipokryto.
W którym momencie się z ciebie naśmiewałem? Zarzucasz
Kurwa, typie! Dałeś na miniaturę moją obitą mordę, więc chyba się ze mnie naśmiewasz, nie? Tak mi się wydaje.
mi hipokryzję. A sam co zrobiłeś? Naśmiewałeś się, że proszki do wybielania zębów mi nie zaszkodzą. No bo na co mają mi zaszkodzić?
No oczywiście, że się kurwa z ciebie śmieję. Ja się potrafię do tego przyznać. Ja się z ciebie śmieję, kiedy tylko cię widzę.
Naśmiewałeś się, że kto by chciał takiego zięcia, bo farbuje sobie włosy. A na koniec
Nie, nie chodziło mi o farbowanie włosów. Mówiłem, że kto by chciał takiego zięcia nie dlatego, że pofarbowałeś włosy, tylko że dlatego, że uważam, że jesteś żałosną osobą.
doklejasz moją twarz do tułowia pani lekkich obyczajów, jak mniemam, przy wywiadzie z Natsu.
A to i pierwsze widzę, kurwa, to tak... O, nie wiedziałem, Max, że ty tam stałeś. <laughs> Wiedziałem, że go na to zbejtuję.
I kto tu kogo chciał upodlić? Chłop,
Max, ja nagrałem o tobie odcinek 3 lata temu. Powiedziałem tylko prawdę szczerą, że uczestniczyłeś w procederze oszukiwania małych dzieci. Oszukiwałeś małe dzieci. To powiedziałem. W związku z tym, że ty zacząłeś nagrywać na mnie filmy i wyśmiewać mój wygląd, ja, kurwa, przyjąłem zaproszenie. Tobie teraz tańczymy. I skoro ty zacząłeś wyśmiewać mnie, ja zacząłem wyśmiewać ciebie. Masz co chciałeś. Chciałeś piwa, to teraz kurwa chlej.
co zgarnął grube siano ze skamów, a zębów nie może wstawić. Chciałem tylko dodać, że takie komentarze pojawiają się nieprzerwanie od 3 lat. Tak teraz nie...
No tak, tutaj mam jeden komentarz, kurwa, na to, że takie komentarze pojawiają się od kilku lat.
I bardzo, kurwa, dobrze.
No i co miała na celu ta wstawka? Naprawdę popierasz
Zabawna była, zabawna.
pisanie takich komentarzy? W ten sposób dajesz swoim
Wiesz, Deklu, że jeżeli będziesz o tym gadał i nagrywał o tym czwarty odcinek, wiecie, żeby ja też powiem, czemu nazywam go Deklem. Bo on robił live'a i wyzywał mnie od debili, od idiotów. Później usunął tego live'a. Ale ja to pamiętam. Ja sobie w fragmenty zgrywałem tego live'a. Wyzywał mnie od debili po prostu.
widzom do
Jeżeli nagrywasz filmy i mówisz, jak bardzo cię boli, że ludzie piszą takie komentarze, to wiesz, co się stanie? Mogą się stać dwie rzeczy. Albo ludzie powiedzą, ojej, to już nie będziemy pisać, albo internet jest internetem i będą pisać więcej. I ta druga opcja jest prawdziwa. Oni będą pisać więcej takich komentarzy. I on będzie miał znowu pretensje. A pretensje powinien mieć sam do siebie.
zrozumienia, że jest to słuszne zachowanie. Koniec końców sprowadza się to tylko do jednego. Do bezmyślnego linczu.
No i Max Krasoń po 3 latach nagle nagrał odpowiedź w momencie, gdy przegrałem walkę. Nie wiem, dlaczego taki timing sobie wybrał, ale...
Film wrzuciłem przed twoją walką, panie timing.
Ja to lubię takie tłumaczenie. No, reklamowałem chujową Co? Film wrzuciłem przed twoją walką, panie timing. Panie timing? Ja pierdolę. stronę, ale wiecie, inni youtuberzy też reklamowali to zagraniczni.
No to już kurwa nie jestem taki winny, nie? Uwielbiam taką logikę Krasonia.
Wina innych youtuberów nie sprawia, że moja wina jest z automatu mniejsza. Zresztą w którym momencie powiedziałem, że
No wiesz, powiedziałeś w swoim odcinku coś takiego, no reklamowałem scam, ale w tamtym okresie to jeszcze to nie było takie powszechne, ja mogłem nie wiedzieć, bo tą stronę reklamował Logan Paul i tak dalej. No tak gadałeś, więc w jakiś sposób się usprawiedliwiałeś, mówiąc o tym, że no reklamowałem, ale Logan Paul też reklamował, Karolek, to jest usprawiedliwianie się, czego typie nie rozumiesz? Przecież wiem, jaki chciałeś zastosować trik. Nie tańczysz z idiotą teraz, nie?
jestem mniej winny? Moja wypowiedź miała na celu pokazanie tego, że przez to, że przede mną wielu innych youtuberów zareklamowało tą samą stronę, to zwyczajnie straciłem czujność i uwagę.
Więc się usprawiedliwiasz i to właśnie miałem na myśli, że się usprawiedliwiasz tym, że o, inni youtuberzy reklamowali, więc czujność stracona. No to kurwa miej pretensje do siebie, trzeba być czujnym całe życie.
Przez co nieświadomie
Czujność, nie? Dostajesz ofertę, no to sprawdź, co reklamujesz. Ja jak dostaję ofertę, to wchodzę, sprawdzam stronę, czytam kurwa to, czytam tamto, sprawdzam, czy to nie jest scam. Można.
zareklamowałem scam, bo nie byłem świadomy tego, że ta
Sylwuś, nie denerwuj się tak. Sytuacja wymaga nerwów, panie Macieju Siwo.
strona oszukuje ludzi.
Nie ma co. Odjebał, reklamował, polecał swoim widzom chujową stronę, no ale składa, że byłem trochę za naiwny. Nie byłem w ogóle świadomy, no.
Czego tu nie rozumiesz? Zresztą przedstawiasz to tak, jak ja bym chciał od początku kogoś celowo oszukać. Proszki
A skąd wiemy, że nie chciałeś? Ja powiem ci, co ty chciałeś od początku. Zarobić łatwe pieniądze chciałeś i nie sprawdziłeś, nie pofatygowałeś się, żeby sprawdzić tą stronę, bo miałeś w dupie, co reklamujesz, chciałeś tylko zarobić i przytulić trochę pieniędzy.
do wybielania zębów, które mogą poważnie uszkodzić wasze zdrowie. Tak.
Tobie nie zaszkodzą. Dzięki, Bartek Kryń.
A to niby ja upadlam ludzi i
Tak, to jest pokłosie twojego filmu. Skoro ty chciałeś upodlić mnie, dając taką miniaturę, no to teraz pij piwo, które naważyłeś sobie, panie kolego. Ja odpowiadam. Pięknie się mówi chyba tak. Ząb za ząb, kurwa mać.
to ja jestem hipokrytą. U mnie niedopatrzenie i nieuwaga, że w ogóle coś takiego mogło przejść przez mój kanał, pojawiło się 3 lata temu jeden, jedyny raz.
No i ja 3 lata temu o tym nagrałem. Teraz o tym nie nagrywałem. To teraz ty znowu o tym przypomniałeś, robiąc odpowiedź po 3 latach. No tak, no pojawiło się u ciebie 3 lata temu i 3 lata temu Gargamel i ja nagraliśmy film. Teraz nie nagrywamy. Ja jakbyś nie wrzucił tego filmu, to już bym nawet nie pamiętał, że Max Krasoń coś tam jeszcze w internecie robi. I ja nie rozumiem, kurwa, nie? Rozpoznałeś, że Krasoń dzwonił do ciebie na Hejt Parku?
Wiesz co, tam było bardzo słabo słychać, więc w ogóle nie poznałem barwy głosu. Do tej pory nie wiem, czy to był on, ale wszyscy mówią, że to niby on.
No, jak nagrałeś 3 lata temu, to 3 lata temu
A i mówicie, że był wtedy na czacie, aha.
Gargamel nagrał film. No i co?
Jak wspomniałem w poprzednim filmie, ta sprawa ciągnie się za mną cały czas i właśnie dlatego postanowiłem raz na zawsze rozliczyć się z tym tematem. Ludzie cały czas oglądają twój film i myślą, że ja oszukuję. Czego nie rozumiesz? I nie pojawiło
No kurwa, co ty gada, nie?
się nigdy
Czyli co, ja muszę teraz nagrać film na Gargamela. Ej, Gargamel, usuń ten film, bo ludzie ciągle myślą, że ja tydzień temu wjechałem na ten parking w Krakowie. Nie no, kurwa, ludzie mogą sobie sprawdzić datę.
więcej, bo od tego momentu mam w głowie taki filtr, jeżeli chodzi o dobranie współprac, że takiego błędu już nigdy więcej nie popełniłem.
A mi się wydaje, że po prostu się już nie zgłaszają współpracy
No, też mi się tak... Znaczy, bo to ja mówiłem. <laughs> Więc podtrzymuję swoje słowa.
do ciebie.
No to źle ci się wydaje.
A, pchają się drzwiami i oknami współpracę do Maxa Krasonia. Coca-Cola, kurwa, tu, to, tamto.
Nigdy w życiu z pełną świadomością i z premedytacją nie zareklamowałem żadnego produktu lub usługi,
No tak, kurwa, bo ty nie wiedziałeś, nie? Byłeś wtedy, kurwa, nieświadomy, jak to reklamowałeś.
która mogłaby mieć jakikolwiek zły wpływ na zdrowie moich widzów. To jest kolejny dowód na to, jak manipulujesz faktami wypowiedzią.
Uuu.
Rozumiesz? Gdybym wiedział, że coś jest oszustwem, to bym tego nigdy nie zareklamował.
Twoim zasranym obowiązkiem jako influencera jest sprawdzenie, czy coś nie jest oszustwem, rozumiesz? Jak pisze do ciebie strona jakaś, dzień dobry, mamy super produkt, tutaj dla swoich widzów masz kod zniżkowy minus 60%, wspaniała szczotka do włosów, no najwspanialsza na świecie, polecaj, super, to jest najnowsza technologia. Twoim zasranym obowiązkiem jest sprawdzenie tego produktu, przeczytanie regulaminu, sprawdzenie, czy wysyłają, czy to nie jest scam i dopiero. A nie reklamowanie i później mówienie, wiecie, ja nie wiedziałem, bo czujność straciłem. No kurwa, co to jest za tłumaczenie?
A ty biłeś do mojej poczytalności.
Podoba mi się Krasoń, nie? Zamiast powiedzieć, przepraszam, chujowo się zachowałem, to Max Krasoń mówi, no dobra, może i zrobiłem źle, ale wiesz, nie wiedziałem.
No bo nie wiedziałem.
To kurwa było się dowiedzieć. Było sprawdzić tą stronę. Skoro coś reklamujesz, to jak masz reklamować kurwa Coca-Colę, to najpierw napij się trochę tej Coca-Coli i sprawdź, czy ona ci smakuje i tak dalej. Jeżeli reklamujesz jakąś stronę, którą polecasz swoim widzom, to sprawdź, czy ona nie skamuje. Nie zrobiłeś tego, a więc jesteś winny. Koniec, kropka. Zrobiłeś to 3 lata temu, 3 lata temu nagraliśmy filmy. Przestań już to przeżywać, człowieku. Śmieszne to jest.
A teraz już wiem i dlatego
I teraz tego nie robisz. I kurwa bardzo dobrze. Ale wtedy zrobiłeś. I wtedy został nagrany na film. Nikt nie będzie teraz kasował tamtego filmu, bo ty jesteś obrażony. Ja mam to gdzieś, że tobie smutno jest. Gdzieś to mam.
przeprosiłem.
A dlaczego o mnie nagrałeś,
Uważam, że to było dobre, że i Gargamel nagrał i ja o tobie wtedy.
a o ruletkach CS-a to już nie nagrałeś, ty Gargamelu zły? Kurwa, takie odwracanie kota ogonem, nie? Max Krasoń, bo kurwa jakoś nie lubimy bardziej, dlatego.
Faktycznie niepotrzebnie porównywałem moją sytuację do ruletek z CS-a, ale dzięki temu dowiedzieliśmy się czegoś ciekawego. Dowiedzieliśmy się, że niektórzy, jak widać, mają specjalne względy. Twoje słowa dają do zrozumienia, że zrobiłem to wszystko z pełną świadomością i z premedytacją.
Nie, okej. No to teraz pytanie, czy Max Krasoń zrobił to z pełną świadomością? No nikt go nie zmusił. Uważam, że jest osobą, w tamtym momencie był poczytalny, był świadom swoich czynów.
Znów wracamy do poczytalności, tak? Czy świadomie zareklamowałem tą stronę? Tak. Czy w momencie reklamowania tej strony byłem świadomy, że jest oszustwem? Nie.
No to no i właśnie za to ci się dostaje, że nie sprawdziłeś strony. No brawo, mam nadzieję, że teraz, Maxu Krasoniu, rozumiesz, o co chodzi.
Czego nie rozumiesz? Wykonałem usługę reklamową. Zareklamowałem
No, to jak wykonujesz usługę reklamową i podpisujesz się pod tym swoim wizerunkiem, a później się strona okaże skamem, to nie dziw się, nie bądź zdziwiony, że ludzie będą mieli do ciebie pretensje, bo wiesz, kto ją reklamował? Ty. Więc do kogo ludzie mogą mieć pretensje? Do ciebie. On tego nie czai, on dalej tego nie rozumie.
stronę, nie wiedząc o tym, że jest to oszustwo.
Co to jest w
Dobra, nie ma co oglądać, nie? Typ jest specyficzny, specyficzny. Ach, oby mi się nigdy moje drogi z nim nie skrzyżowały, bo kurwa, aż przykro jest, nie? Przykro aż. Jak? To nie wiem, nawet Spysiński o nim nagrał i też tam wypunktował wszystko, a typ dalej. Typ dalej nie czai. I na Spysińskiego to on w ogóle jakiegoś live'a nagrał. Widziałem, ale skasował oczywiście, nie? Bo to jest typ, kurwa, co od razu i nie ma.